Teraz na tapetę weźmiemy coś takiego, co się nazywa typ. Jakie mamy typy dostępne z frameworków i innych historii i może już zaczniemy od takiego typu, z którym już troszeczkę pracowaliśmy, mieliśmy okazję się z nim spotkać. No to jest string. Skąd wiemy, że to jest string? Możemy zapytać się funkcji, która nam powie, jaki to jest typ. No i tutaj w parametrze potrzebujemy przekazać instancję. Oto
Mhm.
ta nazwa, powiedzmy, wskazuje na instancję. To nie jest sam string, to jest wskazanie na string.
Mhm.
Ale ponieważ to jest tak przezroczyste, często się po prostu mówi, no użyj, użyj tego, użyj tej zmiennej. Wiadomo jakby z kontekstu, o co chodzi, że tak, że tak to działa, że tak naprawdę wchodzimy do środka i przez te równa się dobieramy się do tego. No i zobaczmy, co to jest. Proszę bardzo, mamy napisane, że to jest string kropka type.
Pięknie.
No i teraz w głowie może urodzić się takie pytanie, co to jest ten typ? Po co są typy? Jakby można słyszeć o językach silnie typowalnych, słabo typowalnych, w ogóle nietypowalnych i o co chodzi. Więc troszeczkę uproszczę teraz ten przykład. Powiedzmy, że to jest mój string, no bo jest.
Mhm.
I gdzieś pod spodem w komputerze, w tej pamięci jest coś takiego. Ja nie, nie wiem, czy to jest dokładnie to, ale na potrzeby naszego przykładu powiedzmy, że to jest to. Gdzieś indziej w komputerze, gdzieś w pamięci, zupełnie gdzieś indziej, znowu jest ten sam ciąg. Gdzieś indziej, znowu ten sam ciąg. Ale powiedzmy tutaj to jest to moje A, tutaj to jest moje czterdzieści dwa, a tutaj to jest jakaś funkcja. I teraz skąd komputer ma wiedzieć, że raz dokładnie te, ten sam ciąg jedynek i zer to jest to, a raz to jest to, a raz to jest coś innego.
Mhm.
Więc tu przychodzą typy. Umawiamy się, że jeżeli tworzę stringa, tak jak tutaj utworzyłem stringa i mogę napisać, to umawiamy się, że cokolwiek tu będzie pod tym adresem, ma być traktowane jako string.
Mhm.
I co jest bardzo ważne, jeżeli raz powiedziałem, że ma być traktowane jako string, to później nie mogę przypisać do tego liczby, czyli nie powinno się skompilować.
Mhm.
I to nam, to nas broni przed całą klasą błędów. Właśnie przed tym, że wydawało mi się, że pracowałem ze stringiem, dostałem referencję do stringa, przynajmniej tak myślałem, ale tak, tak naprawdę to, co przyszło, to było coś zupełnie innego i komputer nie wie, jak to zinterpretować i wtedy się crashuje.
Mhm.
Więc mając typy, umawiamy się, te zera i jedynki znaczą liczby, te znaczą funkcje, te znaczą coś innego.
Okej.
Po to są nam typy. No nie tylko po to, ale na ten moment to jest, to jest taka nasza definicja, z czym chcemy pracować, że to jest to. Jak widać, tu nie musiałem podawać jawnie typu, tak jak podałem tutaj, czyli dwukropek nazwa typu, w tym wypadku string, ponieważ Swift, kompilator Swifta potrafi sobie wyinferować, wymóżdżyć, jaki jest użyty typ na podstawie wartości.
Mhm.
On wie, że to jest string, przypisuje to do nie wiem czego, no to więc jeżeli przypisuje do nie wiem czego wartość, która jest stringiem, no to to musi być string, no nie ma innej opcji.
Mhm.
On wykonuje taką logikę, jest to w ogóle cała, całe twierdzenie jakiegoś tam bardzo mądrego pana, która, które opędza właśnie to inferowanie. W wielu językach jest to wykorzystywane, w Swifcie, w Haskellu, wszędzie, gdzie jest tego typu historia, to jest wariacja na, na temat tego cuda. No i to dają nam typy. Nie pomylimy danych, typu danych, z jakimi pracujemy. Jak jeszcze powiedzmy jakoś tak abstrakcyjnie jesteśmy sobie w stanie zrozumieć, co znaczy dodać do siebie dwa stringi, ale co znaczy pomnożyć, podzielić.
Mhm.
W wypadku jakbyśmy nie mieli typów, jest takie ryzyko, że gdzieś w kodzie by coś takiego się udało.
Mhm.
I wszystko, co jest w tych podwójnych ciapkach, to będzie string. Ale powiedzmy, chcemy zdefiniować jeden znak. Możemy to zrobić, podając jawnie typ. To jest charakter. No i tutaj jak przypiszemy, zapytamy się o typ tego znaku, to widać, że to nie jest string, ale znak. Pytanie, co się stanie, jak zrobimy coś takiego. No i tu przychodzi system typów. On wie, że znak nie może być ciągiem znaków, to są jakby różne rzeczy.
Mhm.
No to słusznie się do nas przyczepia, że sorry, string to nie jest charakter. Więc tu na poziomie logicznym coś masz niedobrze w kodzie.
Mhm.
I to jest dziecinny przykład.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy bardziej rozbudowane aplikacje niż parę linijek w playgroundzie, to to może być jakby poważny błąd w logice programu, a został złapany na czasie kompilacji. Nie ma takiego programu, nie, nie, nie można go uruchomić, nie skompiluje się.
Mhm.
To nie jest jedyny sposób, jak możemy, w jaki możemy powiedzieć, że coś jest czymś, bo mogę pozbyć się tutaj tej jawnej definicji, ale gdzieś muszę powiedzieć, że to jest znak i służy do tego kastowanie. Wyraz kluczowy as. No i teraz szybko poszło. Widzimy, że dalej mamy do czynienia ze znakiem. I to są takie typowe znaki, jakie możemy znaleźć na klawiaturze, ale mamy też takie znaki, powiedzmy, diakrytyczne. No i chcielibyśmy zdefiniować dwa znaki U umlaut. No i widać, że mamy, wyglądają one tak samo, że to jest ten sam znak, ale jest zdefiniowany troszeczkę inaczej.
Mhm.
I to tutaj, z czego korzystam, to jest składnia Unicode'owa. Taki radziecki uczony Unicode'ów.
To o co chodzi z tymi znakami unicode'owymi?
No właśnie, właśnie tutaj rozbijam je na mniejsze części. Jak widać, U siedemdziesiąt pięć to w tablicy Unicode'u jest po prostu zwykłe U.
Mhm.
Ten dziwny znaczek to może tutaj widać, są te dwie kropeczki i przez połączenie tych dwóch znaków otrzymujemy ten znak.
Mhm. Mhm.
Co ciekawe, jest osobny znak, który już łączy te dwa znaki i to jest ten.
Mhm.
I na tym polega cała zabawa w Unicodzie, bo jeżeli byśmy się zapytali, z ilu symboli, znaków składa się ten znak, no to w zależności od tego, jak zostało to zdefiniowane, czy tak, czy tak, moglibyśmy uzyskać inną odpowiedź.
Mhm.
Historie z kodowaniem stringów, znaków są naprawdę no, trudne. To jest takie bardzo mat- matematyczne czasami i dużo bardziej skomplikowane niż mogłoby się wydawać, szczególnie jeżeli chcemy, żeby się coś zachowywało tak samo. Czyli z tej perspektywy mojej, to jakiej odpowiedzi bym się spodziewał, jak długi jest ten string, ten znak, to chciałbym słyszeć jeden, no bo to jest to samo, ale ewidentnie składa się z dwóch znaków.
Mhm.
No i tu trzeba pewne historie popełnić, żeby to działało tak jak trzeba. To na bok. Natomiast możemy korzystać z tej składni, żeby dowolnie kombinować sobie znaki Unicode.
Modyfikować znaki.
Tak. Jako ciekawostkę powiem, że w emoji, jak jest emoji rodziny, to to jest tak naprawdę złożenie takich znaków z poszczególnych osób.
Mhm.
Więc to takie, takie historie. No ale miejmy nadzieję, że nie zawsze będziemy musieli z tym walczyć, w sensie dodawaniem takich rzeczy. Dużo częściej będziemy tworzyć jakieś liczby.
No jest bardzo fajna składnia w momencie, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, jaka to jest liczba. Tak po prostu przeczytać. I czy tu jest dziewięć zer, czy osiem zer, no na pierwszy rzut oka ciężko widać, a może to być ważne z jakiegoś powodu. Więc możemy, i to jest bardzo fajne, skorzystać z takiego zapisu. Już teraz ładnie pogrupowany, widać, że tu jest dziewięć zer. Natomiast liczba na końcu jest ta sama. I to nie jest tak, że musimy co trzecią, tak, na, tak naprawdę możemy ustawić to w dowolnym miejscu, jak, jak się nam żywnie podoba.
Mhm.
Chodzi tylko o to, żeby pokazać, że jak potrzebujemy troszeczkę zmienić to formatowanie, żeby dla nas było wygodniej, to możemy to zrobić.
Mhm.
Nic nie stoi na przeszkodzie. No i takie liczby też mają swój typ. Zobaczmy, co to jest. No, widać, że to jest int. Dodajmy minus. W dalszym ciągu to jest int. Ale powiedzmy teraz, że nie interesuje nas ta część ujemna. Chcielibyśmy liczby tylko dodatnie. To też mamy na to specjalny typ. No i w tym wypadku po raz kolejny system typów nam pomaga. Mówi, że tak duża ujemna liczba overflows when, when stored in unsigned type. Czyli następuje tak zwane przepełnienie, czyli chcemy zmieścić więcej niż mamy opakowanie na to.
Mhm.
No to jak to usuniemy, to już powinno zabanglać. I to są liczby całkowite. Są jeszcze, jak może ze szkoły pamiętamy albo nie, liczby zmiennoprzecinkowe. No i mamy w Swifcie dwa typy, których możemy użyć. Float i double. Float daje nam dokładność do około sześciu miejsc po przecinku, natomiast double do około piętnastu miejsc po przecinku. To jest taka dosyć znana liczba zmiennoprzecinkowa. No i nie zadeklarowałem jej typu. Swift domyślnie wybrał ten większy, czyli ten z dużo większym zakresem.
Zakresem.
Jeżeli chcemy, aby to coś nie było doublem, tylko floatem, to musimy podać typ. Podobnie jak robiliśmy to przy stringach. Dopisujemy anotację typu, no i już teraz mamy tutaj float. Zdefiniujmy jeszcze sobie kilka liczb. No jak widać, to powinno być double, to powinno być float, tu powinna być całkowita. I teraz chcemy dokonać pewnych operacji na tym. Powiedzmy, chcielibyśmy tą zmienną przecinkową pomnożyć przez drugą zmienną.
Już tu na dzień dobry dostajemy błąd od kompilatora. Nie może ich pomnożyć, ponieważ mają dwa różne typy.
Mhm.
I niby jedno i drugie jest zmiennoprzecinkowe, natomiast dokładność tych dwóch jest inna. No i kompilator każe mi zdecydować. I to, co muszę zrobić, to owinąć jedną w drugą. To był mój float. Jego owijam w double. Ok, jak widać, coś się udało. No ale jeszcze w miksie mamy tą naszą całkowitą. No i tutaj powinien znowu się wykrzaczyć, a jakże? Ponieważ znowu nie wie, jak ze sobą pomnożyć zmiennoprzecinkową z intem. I tu Swift jest, zachowuje się moim zdaniem akurat bardzo spoko, że każe nam to jawnie powiedzieć. Są takie języki, które bez problemu skompilowałyby ten kod, ale tą konwersję zrobiłyby za nas niejawnie. I to jest łatwe do przegapienia i też trzeba pamiętać, w którą stronę konwertuje, czy do wyższych, czy do niższych, czy są jakieś wyjątki.
Mhm.
No jest dużo, dużo historii z tym związanych, więc to jest taki kolejny podstawowy typ. Wiemy, jak tworzyć liczby. Często, gęsto w programach potrzebujemy zdefiniować sobie, czy coś jest prawdą, czy fałszem. No i to jest tak zwany typ boolowski. No i tu przerabia kubki z jednej kubki na drugą.
Przerobia kubki.
No jak widać, to jest typ bool. Taka bardzo klasyczna logika boolowska, tautologia, prawda, fałsz. Czasami jednak, w zależności od tego, czym się zajmujemy, potrzebujemy zdefiniować liczby w jakimś już znanym nam formacie. No i najbardziej znany, taki używany przez komputery, to jest system dwójkowy, gdzie walczymy z zerami i jedynkami i chcielibyśmy użyć literału, czyli tak jak wcześniej pisaliśmy literki, cyferki, czyli chcemy tutaj zapisać te zera i jedynki, tak żeby ten komputer się ogarnął, że piszemy właśnie dwójkowo. Czyli chcielibyśmy zapisać na przykład taką liczbę, ale dwójkowo. No teraz no to dla niego jest dziesięć tysięcy, a nie coś dwójkowego, więc musimy nadać przedrostek, który mu powie, jak ma to być traktowane. zero B od binary i widzimy, że to jest szesnaście.
Mhm.
To jest szesnaście, osiem, cztery, dwa, a to czy jest jedynka. Czyli jeżeli to zmienię na jeden, to powinienem dostać siedemnaście. Uhu, coś jednak ze szkoły pamiętam. Bardzo ładnie można sobie czasami powizualizować, jak te bity się przesuwają. To przy grafice jest bardzo, bardzo przydatne, gdzie często właśnie jakieś maski się nakłada jedną na drugą, więc to, to, to jest bardzo spoko, że można to zapisać w ten sposób. Ale to nie jest jedyny sposób, w jakim możemy coś zapisać, no bo oprócz binarnego mamy jeszcze system ósemkowy. I to też jest szesnaście. No i chyba taki jeszcze bardziej znany to jest system szesnastkowy, gdzie oprócz cyferek mamy też literki.
No i to jest najwyższa cyferka w tym wypadku, która oznacza piętnaście. Pamięć jest adresowana właśnie w systemie szesnastkowym, czyli jak pamiętasz, jak wypisywałem te referencje, różne historie, to właśnie były zapisane w tym formacie.
Tak. Okej.
No i tutaj jak, jak była F-ka, to kolejna cyferka, no to zaczynamy od jedynki, no i tutaj zero. To tak jakby dziewięć, nagle dziesięć, tylko tu te dziesięć to jest szesnaście. Podstawą jest coś innego niż dziesiątka.